Szacuje się, że siedem tysięcy dzieci miesięcznie w Polsce próbuje popełnić samobójstwo co miesiąc. Doszłyśmy w tej chwili do etapu rozmowy, w którym pani Sylwia powiedziała mi, że w związku z tym, że jest słaby dostęp do pomocy psychologicznej i psychiatrycznej w Polsce, urosła na bardzo dużą skalę pomoc psychologiczna w mediach społecznościowych. Pojawiają się hasztagi rozstanie, związek, toksyczny związek, jak zerwać bez emocji. To w internecie, w mediach społecznościowych nasze dzieci szukają odpowiedzi na pytanie, jak żyć. A ja zwracam się z pytaniem do pani, czy to jest dobrze, czy źle, że nasze dzieci szukają tych odpowiedzi w internecie?
Mhm.
I czy znajdują właściwe odpowiedzi, czy powinniśmy się obawiać, co tam usłyszą?
Mhm. No ja odpowiedziałabym jako e, typowy psycholog, czyli że to zależy, tak? Bo, bo tak jak właśnie e, też rozmawiałyśmy e, przed chwilą o tym, że tej pomocy nie ma, e, że nie ma dostępu do specjalistów e, i też, e, i też użytkownikami mediów społecznościowych są młodzi ludzie z mniejszych miast i, i wsi, z wsi, więc oni też tak naprawdę nie, w ogóle nie, nie mają tego okna na świat poza internetem. Więc, a internet wygrywa właśnie skutecznością, szybkością, bo eksperci też dłużej przetwarzają informacje, tak? Filtrują je, są bardziej asekuracyjni w wygłaszaniu różnych opinii, też w pomocy, tak? W takiej doraźnej pomocy.
A widziała pani może odpowiedzi na hasztagi jak zerwać bez emocji?
Mhm.
Czy, czy możemy się nie bać, że nasze dzieci dostaną niewłaściwe wskazówki? Czy rzeczywiście w mediach społecznościowych są specjaliści?
Mhm. W mediach społecznościowych jest tak naprawdę wszystko, tak? Czyli właśnie tutaj dobrze by było, żeby rodzice też nie zatrzymywali się tylko na tej naszej klasie, gronie, tak? Czy, czy takich din- dokładnie, dinozaurowych, tak, dokładnie, tylko, tylko żeby nadążali, tak, za, za dziećmi też, żeby nawet niekoniecznie oni sami muszą mieć tam konta, ale żeby też poświęcali uwagę temu, co, co dzieci oglądają, czego potrzebują, tak, bo być może to rodzice mogliby pomóc dziecku.
Czy na Facebooku, już oldschoolowym? No właśnie, a co podsunąć? Jaką, jak, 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 jaką poradę dać dziecku, że, że ewentualnie, żeby kogo szukało w tych mediach społecznościowych?
Mhm. No właśnie i, i też możemy się właśnie skupiać na tych jednominutowych, trochę takich patologiczno-toksycznych odpowiedziach, tak? Bo takowe też są na przykład obecnie w trendzie jest, jest hashtag stay toxic, czyli, czyli młodzi ludzie właśnie nie radząc sobie z rozstaniem, tak? Prze, przechodząc te pierwsze, te pierwsze miłości i, i doświadczając zawodów miłosnych, nie są w stanie poradzić sobie z zerwaniem, z zakończeniem znajomości i, i tę właśnie swoją energię, uwagę kierunkują na, na toksyczne zachowania, tak? Czyli odgryzają się na...
Czyli, że są dumny z tego, że jestem złośliwy i zły?
Dokładnie tak, że jakby robią z tego sztandar i, i taką markę budują też na tym, tak, że ze mną się nie, nie zadziera, ja jestem, Ja jestem... Na...
Toksyk, toksik.
Tak, tak, dokładnie. Jestem, jestem toksyczna i ja się tym szczycę, jestem, jestem z tego dumny, dumna. Więc, więc tutaj właśnie też, no też właśnie na takich profilach się koncentrują młodzi ludzie.
Czyli są też, no pani powiedziała użyła słowa, że nawet patologiczno-toksyczne e, trendy, ale czy jest też coś dobrego?
Mhm. Oczywiście, jak, jak, jak wszędzie, tak? Są, są zawsze plusy i minusy. Jest też mnóstwo ekspertów, bo tak naprawdę do internetu przenieśli się, się wszyscy, tak? To są lekarze, to są właśnie psychologowie, to są, to są farmaceuci, tak, to są nawet, nawet księża, tak?
Psychiatrzy?
Którzy wychodzą z kazaniami, tak? Do, do młodych ludzi, więc, więc po prostu to jest kwestia tego, żeby dobrze przefiltrować i, i wybrać autorytety. No wiadomo też, że jakby ta nasza uwaga jest często rozproszona i, i czasami właśnie chcemy trochę się odmurzyć, tak, i zaimponować też może rówieśnikom, być w tym trendzie, tak, i, i podjąć się tego wyzwania, żeby również zrobić coś, coś takiego właśnie hashtagowego zgodnie z trendem, co niekoniecznie jest dobre, właśnie tak jak mówiłam, jest to, jest to bardziej toksyczne, patologiczne wręcz nawet, ale, ale żeby właśnie też korzystać z pomocy, nawet też on, online, tak, bo specjaliści bardzo też chętnie teraz wychodzą z pomocą wirtualną i
Mhm. Czyli co, szukać doktor, psycholog, tak jeśli się wpisze takie na przykład y, toksyczny związek y, psycholog, to wyskoczy wtedy może gdzieś tam w tym TikToku właśnie porada od doktora, tak, od specjalisty.
psycholog. Mhm. Mhm, tak, no zwracałabym uwagę na intro, tak, czyli to przedstawienie w, w profilu, czy to jest właśnie, bo też, często też ekspertami, tak, umacniając się, umacniając się właśnie w tym swoim przekazie takiej społecznej słuszności, to są też młodzi ludzie, ale właśnie żeby skupiać się na, na hashtagach, na opisach specjalistów.
No tak, to jest bardzo, bardzo ciekawe, naprawdę, ale w ogóle nawet do tego, żeby podsunąć dzieciom. Mamy mało czasu, ale jeszcze chciałam spytać o taki, taką, taką rzecz. Na co zwrócić uwagę? Jakie są te czerwone lampki, które powinny się zapalić rodzicowi, że z moim dzieckiem dzieje się coś nie tak?
Mhm. Jeżeli dziecko jest agresywne, bo zdarza się tak, że dzieci są teraz coraz bardziej agresywne, uwagę mają też coraz bardziej wybiórczą, wszystko je, wszystko je nudzi, są, są bardzo często ospałe, tak? Nie mogą się zebrać do szkoły, nie chce im się, boją się wręcz, nawet mówią, że, że nie chcą iść do szkoły, bo, bo się boją, tak? Są niepewne tego jutra, bo to już się też udziela dzieciom, więc, więc to, to są sygnały, które mogą świadczyć o tym, że, że dzieje się coś niedobrego. I później jakby monitorować, tak? Podążać za tym, jak dziecko tę swoją energię ukierunkowuje, ku czemu podąża i jak rozwiązuje problemy, bo, bo już to, to takie właśnie pierwotne wsparcie na wstępie rodziców i zwrócenie uwagi może pomóc.
Kluczowe słowo.
Zwrócenie uwagi przez rodziców na dziecko, a, <laughs> a potem internet, hasztagi, pomoc.
Mhm.
Znaczy, no nikomu oczywiście nie będziemy mówiły, jak żyć, ale to ja przyjmuję od pani tę informację jako rodzic, żeby zwrócić po prostu uwagę na to, co się dzieje z dzieckiem, a nie na hasło nie chce mi się iść do szkoły, odpowiadać, wstawać natychmiast musisz iść, tylko zapytać dlaczego może na wstępie.
Tak. Mhm. W internecie też właśnie ten język inkluzywny jest też bardzo, bardzo popularny, tak? Bo to jest taki język e, równości i on jest właśnie kluczowy.
Dziękuję bardzo. Moją i państwa gościnią była Sylwia Segin, psycholog. Za moment do państwa wracam z kolejnymi informacjami. Dziękuję pani.
Dziękuję bardzo.